Dzień doberek, dzień doberek. Dzisiaj, kochani, film później, bo wczoraj cały dzień siedziałam w domku. Na dworze, jak pewno w całej Polsce, wieje, pada i jest brzydko, nic się nie dzieje, więc ja cały dzień siedziałam w domku, co mi absolutnie nie przeszkadza, bo uwielbiam siedzieć w domu. I szyłam broszkę dla Gizeli. Słuchajcie, dzisiaj od rana szyję broszkę dla Gizeli. I broszka miała być ważka w kolorach granatu, więc tak wygląda na teraz. I musiałam iść do paczkomatu, bo zabrakło mi koralików na obszycie. Na obszycie tutaj w koło ładnie tej broszki. No a to jednak koraliki muszą być takie, które korespondują kolorystycznie z broszką. I bardzo się cieszę, że właśnie odebrałam z paczkomatu paczkę. Zobaczcie, paczka niby taka wielka, a sama przesyłka taka. <laughs> Taka. No i słuchajcie, tutaj mam właśnie koraliki w złotym kolorze, ciemniejsze i jaśniejsze, takie bardziej żółte, czarne. To są właśnie te kolory, które bardzo często są wykorzystywane do obszywania broszek. I tutaj jest taki fajny, połyskujący, jakby ciemny granat, czy coś w tym stylu. Będzie właśnie mi pasował do tej ważki. Tak samo skończyły mi się białe i srebrne, więc słuchajcie, małe coś, a cieszy. Ja jestem zadowolona, że przesyłka zdążyła przyjść i będę mogła skończyć broszkę dla Gizeli. Zamówienie od razu sobie przekładam do tych fajnych, małych słoiczków, które sobie tutaj kupiłam w Tedim. Słoiczki są przezroczyste, więc idealnie widać, co w nich jest. Wszystko jest uporządkowane i wtedy łatwiej mi jest po prostu kompletować zestawy kolorystyczne do broszek, które szyję. I jest to wszystko w lepszym porządku utrzymane. No, spełnia to swoją rolę. Bardzo lubię, jak wszystko jest tak poukładane i pod ręką.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me.
Gizelko, mam nadzieję, że się nie pogniewasz, że prezentuję Twoją broszkę na moim sweterku, ale chciałam Wam pokazać, że nawet najbardziej niepozorny szary sweterek, czy bluzka, czy marynarka, czy jakiekolwiek inne ubranie, takie zupełnie neutralne, nieciekawe, z broszką nabiera takiego, wiecie, <laughs> takiego, no tego czegoś. Broszka robi robotę, więc polecam, polecam. Tym bardziej, że już powoli wychodzę na prostą z zamówieniami. Jeszcze mi zostało chyba tylko no, kilka broszek do uszycia. Mam nadzieję wtedy pokazać Wam jakieś nowe wzory, bo do tej pory szyję to, co Wy zamawiacie, a mam w głowie całe mnóstwo pomysłów na następne wzory broszek, więc jak tylko wyjdę z zamówieniami na prostą, to uszyję jakieś nowe wzory, żebyście mogli zobaczyć, jak ewentualnie prezentują się inne wzory. A ja sobie tutaj w tej chwili usiadłam. Oczywiście jestem w Bolesławcu, więc w bolesławieckiej filiżance mam pyszną kawkę. I na śniadanko mam dzisiaj twarożek z tym serek wiejski z pomarańczą. Bardzo lubię taki zestaw. Latem lubię taki zestaw z pomidorem, a właśnie zimą z owocami. Czy mam mandarynkę, czy pomarańczę, czy kiwi, czy banana, to sobie tutaj wkroję. A że jestem u Ilonki, to wzięłam sobie jeszcze kromeczkę jej chleba, który ona sama piecze.
No nie mogłam się oprzeć, bo w domu znowu nie będę jadła chleba, <laughs> ale tutaj jeszcze sobie kromeczkę zjem z samym masłem, jest tak pyszny. Na moim kanale jest przepis, jak Ilonka piecze ten chleb, więc zapraszam Was. Ja sobie teraz tutaj zjem śniadanko i prawdopodobnie, kochani, dzisiaj kończy się mój pobyt u Ilonki. No niestety wszystko co dobre szybko się kończy. Było mi u Ilonki bardzo dobrze. Ilonka, kochanie, na pewno to oglądasz, więc bardzo Ci dziękuję. Było mi tutaj jak w niebie. Po prostu najlepsze wakacje, jakie ja mogę sobie wymyślić, bo bez żadnej spiny my się rozumiemy bez słów. Tak jakby na tych samych falach nadajemy. Zresztą z Sońką też i gdyby ona tu z nami była, to na pewno byśmy we trzy po prostu czuły się idealnie, bo mamy lub uwielbiamy w trzy dziewczyny ze sobą przebywać. No ale tak jak mówiłam, wszystko dobre za szybko się kończy, więc no dzisiaj, jeżeli nie będzie bardzo, bardzo silnego wiatru, to mamy plan, że Ilonka przyjdzie z pracy i wracamy do domku. No, żal, no ale co? I tak miała przedłużone te wakacje, bo miałam wracać w sobotę, a dzisiaj jest wtorek, więc prawdopodobnie we wtorek. No, nie ukrywam, że tęsknię za moimi wszystkimi zwierzakami, a one nie wiem, czy się na mnie nie obrażą, bo często jest tak, nie wiem, czy wasze zwierzaki też tak robią, że się na was obrażają, że nie wiem, wyjechaliście, że was nie było, one nie wiedziały, czy wy wrócicie, czy nie wrócicie, bo zwierzątka tak nie myślą. Więc czasem jest tak, że niektóre potrafią szczelić focha. <laughs> No ale to krótko trwa i potem już jest okej. Dobrze, kochani, ja tutaj teraz zajadam śniadanko, będę się pakować. Na pewno jeszcze może coś zacznę szyć. Będę kończyła potem w domku. Gizela, dla Ciebie broszka będzie dzisiaj zapakowana na pewno i wysłana, więc oczekuj tej przesyłki. Wszystkich Was serdecznie pozdrawiam i życzę miłego dnia. Na razie, pa pa!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.